Co się tutaj będzie działo? Bo jesteśmy tuż przy dużej scenie, jest taka dość nietypowa dekoracja na tym polu.
Zgadza się, tak. Odbywa się tutaj antyrasistowski turniej piłkarski, nazywany nieoficjalnymi Mistrzostwami Polski antyrasistowskimi pod hasłem Wykopmy rasizm ze stadionu. Jesteśmy któryś już raz, ciężko nam jest określić, czy to jesteśmy piętnasty raz, czy czternasty. Zawsze tutaj z orkiestrą i, i z Jurkiem wykopujemy rasizm ze stadionów. Dzisiaj odbędą się e, półfinały, finały, mecz towarzyski o czternastej trzydzieści, na który też serdecznie zapraszamy. A wieczorem dzisiaj albo jutro razem z Jurkiem ze sceny wykopimy, wykopiemy jak co roku piłkę, gdzie też drużyna zwycięska otrzyma wtedy puchar na scenie.
Nocą staraliśmy się spać, bardzo krótko spaliśmy, wstawaliśmy bardzo wcześnie, około godziny czwartej rano. Szybko spaliśmy, cumowaliśmy do rzeki, szybko zwijaliśmy namiot, na rzece jedliśmy, cały czas
Skąd pomysł na to, żeby wykopywać rasi- rasizm ze stadionów na przystanku Woodstock właśnie?
Właściwie cała ta idea jest tak, tak stara jak przystanek Woodstock, iż nie pamiętam, od kiedy tu jesteśmy.
płynęliśmy, staraliśmy się nie robić żadnych przystanków. O dwudziestej szukaliśmy następnego miejsca do cumowania i po prostu cumowaliśmy, znowu się rozwijaliśmy.
Właściwie pomysł, pomysł narodził się z racji tego, że wszystkie te idee są nam bliskie, tolerancja,
Staraliśmy się płynąć jak najdłużej i jak najdłuższy dystans pokonywać. Niektórzy, którzy przyjeżdżają tutaj, są odpowiednio wcześniej.
stop dla rasizmu i właściwie wszystko to też skupiamy, skupia się na Woodstocku, tak?
Są i tacy, którzy przyjeżdżają na miesiąc przed, ale jest to bardzo męczące. Ja myślę, że i wam ten rejs dał się we znaki.
To, o czym mówił Jurek wcześniej i kilkakrotnie to podkreślał, tak?
Jak teraz czujecie się na przystanku Woodstock? No to tu dużo mówić po dość wyczerpującej dziewięciodniowej podróży.
Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy tacy sami i tym właśnie turniejem chcemy to w sposób szczególny podkreślić, jak co roku.
Tak, rejs dał się nam bardzo we znaki. Gdy już tutaj dobiliśmy nasze znajomych z okolicy również pomogli nam zdjąć tę tratwę z wody, rozłożyliśmy ją, wywieźliśmy.
A czym zajmuje się wasza fundacja tak na co dzień? Bo tutaj mecz piłki, a na co dzień?
No i teraz praktycznie mamy odpoczynek w tym momencie.
Na co dzień generalnie zajmujemy się no, zwalczaniem rasizmu, dyskryminacji, wszelkich przejawów agresji wobec osób, które wyglądają inaczej.
Czy gdybyście mieli to powtórzyć, to zrobilibyście to raz jeszcze? Czy nie popłynęlibyście jednak na to?
No, generalnie jest problem i staramy się go rozwiązać.
Myślę, że popłynęlibyśmy na sto procent, tylko że dalibyśmy powiedzmy sobie dwa dni więcej czasu, bo musieliśmy naprawdę nadrabiać to wszystko czasem i od samego świtu do zmierzchu płynąć.
Mamy takich kilka kampanii. Jedna to jest właśnie Wykopmy rasizm ze stadionu, czyli, czyli coś co wokół stadionu, wokół piłkarzy, wokół kibiców, wokół obserwatorów. Inną akcją, kampanią jest Muzyka przeciwko rasizmowi, czyli muzycy, czyli wszystkie osoby, którym miła jest muzyka i, i miła jest ta idea.
Niesamowita ekipa, Christian i Patryk, którzy dopłynęli na przystanek Woodstock tratwą. Płynęli dziewięć dni, czterysta kilometrów. Myślę, że to niezły wyczyn. Dziękuję wam bardzo. Również dziękuję. No wy nie możecie ich zobaczyć, ale myślę, że to tacy mali, cisi bohaterowie, tak jak i wielu z was, którzy przyjeżdżacie tutaj w bardzo nietypowy sposób, no a także przyjeżdżając bardzo wcześnie na przystanek Woodstock, ale to jest takie miejsce, które skupia tak pozytywnie zakręconych ludzi i o to chyba w tym wszystkim nam się rozchodzi z kolei.
Między innymi też mamy swoisko, swoje stoisko informacyjne, na którym się spotykamy z zespołami. Był przed chwilą u nas zespół Laocze, wczoraj między innymi Gaga Zielone Żabki, jeszcze dzisiaj również nas odwiedzą jutro zespoły. Kolejnymi akcjami, kampaniami Stowarzyszenia Nigdy Więcej to jest między innymi Rasizm Delete, czyli monitorowanie i staranie się o usunięcie treści rasistowskich, nazistowskich, faszystowskich z internetu.
Dwa razy chodzi, rozchodzi, nic to. Godzina dwunasta, wyczekujemy na lipę, który pojawi się już niedługo. Wam raz jeszcze wielkie dzięki, a przed nami szantaż.
Kolejną akcją jest Brunatna Księga, czyli monitorowanie wszystkich incydentów przemocy bądź innych form rasizmu czy faszyzmu w Polsce. To są te główne akcje. Główne?
Również jesteśmy obecni na meczach Ekstraklasy piłkarskiej, na meczach Champions League i, i Ligi Europejskiej. Uczestniczymy, współpracujemy z UEFA w programie Respect Diversity, a tu właściwie również wprowadzając ten program do szkół, aby też zaczynać od najmłodszych, aby też wpajać im i uczyć ich tolerancji, uczyć ich podstawowych wartości związanych z akceptacją odmienności, kultur, wielokulturowości i tak dalej, i tak dalej.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Gdzie można was znaleźć? Bo tutaj na Woodstocku to wiemy, jest stoisko, jest, jest tak, ale wracamy z Woodstocku, gdzie możemy was znaleźć?
Tak, jest stoisko oczywiście. Możemy nas znale- możecie nas znaleźć przede wszystkim w internecie, na, na stronach w w w kropka nigdy więcej kropka org, tam mamy, tam jest wszystko o nas, o, o tym, co robimy, czym się zajmujemy, w jaki sposób można zostać naszym współpracownikiem, w jakim czasie, w jakim, co, co zostało zrobione w ostatnim czasie, czym będziemy się zajmować w niedalekiej przyszłości. Tam możecie, tam możecie o nas czytać, o nas się dowiadywać, ale również, również też można o nas usłyszeć w radiu, w telewizji, poprzez środki masowego przekazu, także poprzez wszystkie te formy, tak?